3 czerwca 1964 roku telefon dzwoni w skromnym domu w Barnes na zachodzie Londynu. Po drugiej stronie słuchawki głos, który na zawsze zmieni życie pewnego mężczyzny, Jimmie Nicol, 24-letni perkusista zarabiający 30 funtów tygodniowo, grając w zespołach studyjnych, odebrał. To był George Martin, legendarny producent The Beatles. Wiadomość była jednocześnie prosta i niemożliwa. Ringo Starr trafił do szpitala z powodu zapalenia migdałków. Światowa trasa koncertowa Beatlesów miała się rozpocząć następnego dnia, a oni potrzebowali perkusisty. Teraz. To, co wydarzyło się w następnych 13 dniach, zmieniło Jimmiego Nicola z anonimowego muzyka w piątego najsłynniejszego człowieka na ziemi. Ale to, co stało się potem, gdy światła zgasły, a sława wyparowała, należy do najbardziej tragicznych i najmniej znanych historii w dziejach rocka. To jest prawdziwa historia. Każdy szczegół został udokumentowany w wywiadach, archiwach prasowych oraz świadectwach samych Beatlesów i rodzi pytanie, które być może nigdy wcześniej nie przyszło ci do głowy. Co się dzieje, gdy przez 13 dni doświadczasz absolutnego szczytu sławy, a potem musisz wrócić do bycia nikim? Jeśli kochasz odkrywać prawdziwe historie, które książki o muzyce pominęły, wiesz, co robić. Przycisk subskrypcji jest tuż poniżej, a dzwoneczek sprawi, że już nigdy nie przegapisz takiej historii. Teraz wróćmy do tamtego czerwcowego poranka 1964 roku. Aby zrozumieć, co Jimmie Nicol miał przeżyć, trzeba zrozumieć, czym było bycie Beatlesem w czerwcu 1964 roku. Beatlemania nie była tylko zjawiskiem kulturowym, była siłą natury, jakiej świat rozrywki nigdy wcześniej nie widział. W lutym tego roku Beatlesi pojawili się w The Ed Sullivan Show, oglądanym przez 73 miliony Amerykanów, niemal 40% całej populacji USA, oglądającej to samo w tym samym czasie. Rekordy padały jeden po drugim. Po raz pierwszy w historii jeden zespół zajął jednocześnie 5 pierwszych miejsc listy Billboard Hot 100. Lotniska były zamykane, gdy przylatywali. Hotele musiały wprowadzać specjalne środki bezpieczeństwa. Tysiące nastolatków mdlało. Histeria była tak wielka, że sami Beatlesi przyznawali, iż nie słyszeli, co grają, przez zagłuszające krzyki. A teraz, w przeddzień największej światowej trasy koncertowej w historii, z przystankami w Danii, Holandii, Hongkongu, Australii i Nowej Zelandii, Ringo Starr leżał w szpitalu. Rankiem 3 czerwca Ringo zasłabł podczas sesji zdjęciowej. Lekarze zdiagnozowali ostre zapalenie migdałków i zapalenie gardła. Nie było mowy, by podróżował. Powrót do zdrowia miał potrwać co najmniej 2 tygodnie. Brian Epstein, menedżer Beatlesów, wpadł w panikę. Tysiące sprzedanych biletów, zarezerwowane hotele.
Podpisane kontrakty, zaplanowane transmisje telewizyjne, odwołanie trasy było niewyobrażalne, straty finansowe byłyby katastrofalne, a zawiedzenie milionów fanów mogłoby trwale zaszkodzić wizerunkowi zespołu. Rozwiązanie było oczywiste – znaleźć zastępcę. Ale przekonanie Beatlesów było zupełnie inną sprawą. John Lennon i Paul McCartney rozumieli praktyczną potrzebę. Nie podobało im się to, ale zaakceptowali. George Harrison jednak odmówił. George był niezwykle lojalny. Dla niego Beatlesi to czterech ludzi, ani więcej, ani mniej. Jeśli Ringo nie jedzie, on też nie jedzie. Jego dokładne słowa zapisane przez George'a Martina brzmiały: jeśli Ringo nie jedzie, ja też nie jadę. Możecie znaleźć dwóch zastępców. Brian Epstein i George Martin spędzili godziny, próbując go przekonać. Argument, który w końcu zadziałał, był prosty. Miliony fanów byłyby zdruzgotane. George mimo oporu nie mógł znieść myśli o zawiedzeniu tak wielu ludzi. Niechętnie zgodził się. Pozostało jedynie znaleźć kogoś, kto potrafiłby być Ringo Starrem. George Martin natychmiast pomyślał o Jimmym Nicolu. Jimmie był sprawnym perkusistą, którego Martin niedawno zatrudnił do nagrań z Tommym Quicklim, innym artystą z wytwórni. Co ważniejsze, Jimmie grał na perkusji na tanim albumie z coverami Beatlesów zatytułowanym Beatlemania. To oznaczało, że znał repertuar. Telefon zadzwonił w domu Jimmy'ego w porze lunchu. Odpoczywał po spokojnym poranku. Gdy usłyszał propozycję, pomyślał, że to żart. Nie był to żart. O godzinie 3 po południu Jimmie Nicol wszedł do Abbey Road Studios na najważniejszą próbę w swoim życiu. Miał dokładnie godzinę, by udowodnić, że może być Beatlem. Próba objęła 6 utworów z koncertowego repertuaru I Want to Hold Your Hand, She Loves You, I Saw Her Standing There, This Boy Can't Buy Me Love i Long Tall Sally. Jimmie zagrał dobrze. Nie był Ringiem. Nikt nie był Ringiem, ale był wystarczająco dobry.
George Martin dał zielone światło. Brian Epstein zaproponował 500 funtów za pracę, fortunę dla kogoś, kto zarabiał 30 tygodniowo. Jimmie zgodził się natychmiast. Pozostał jeden szczegół. Jimmie musiał wyglądać jak Beatle. Obcięto mu włosy w słynnym stylu mop-top. Ubrania Ringa dopasowano na prędce, spinając różnice rozmiarów strategicznie rozmieszczonymi agrafkami. W mniej niż 27 godzin Jimmie Nicol przestał być anonimowym muzykiem, a stał się jednym z najsłynniejszych ludzi na świecie. 4 czerwca 1964 KB Hallen, Kopenhaga, Dania, 4,5 tysiąca fanów wypełniło salę. Krzyki rozpoczęły się w momencie, gdy światła zgasły. Jimmie Nicol, siedząc za perkusją Ringo, poczuł, jak serce bije mu jak szalone.
Nic w jego życiu nie przygotowało go na to. Koncert się rozpoczął. Jimmie był tak zdenerwowany, że ograniczył się do grania podstawowego rytmu, bez ozdobników i improwizacji. John Lennon, zauważając napięcie nowego perkusisty, często odwracał się, by pokazać mu rytm na gitarze, pomagając mu trzymać tempo mimo ogłuszających krzyków tłumu. To była ta sama metoda, której używał z Ringiem, ale dla Jimmiego była to deska ratunku. Setlistę skrócono z 11 do 10 utworów i Wanna Be Your Man, śpiewane przez Ringa, zostało usunięte. Nikt nie narzekał.
Fani byli zbyt szczęśliwi, że widzą Beatlesów na żywo, by zauważyć, że perkusista jest inny. Po koncercie Paul McCartney wysłał żartobliwy telegram do Ringa w szpitalu. Wracaj szybko do zdrowia, Ringo. Jimmie niszczy wszystkie twoje garnitury. W następnych dniach trasa przebiegała przez Holandię i Hongkong. Jimmie stopniowo się rozluźniał. Zaczął dodawać drobne ozdobniki do utworów. Z każdym koncertem zyskiwał pewność siebie. Paul McCartney miał zwyczaj pytać Jimmiego po każdym występie, jak się czuje. A Jimmie zawsze odpowiadał to samo, swoim londyńskim akcentem: poprawia się. Getting better. 3 lata później, w 1967 roku, Paul wyprowadzał na spacer psa Marta, gdy słońce wyszło zza chmur. Skomentował, że pogoda się poprawia, getting better, i natychmiast przypomniał sobie Jimmiego Nicola i tę frazę powtarzaną po każdym koncercie. To wspomnienie stało się inspiracją. Getting Better stało się jednym z utworów na albumie Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, uznawanym przez wielu za najlepszy album rockowy w historii. Fraza Jimmiego Nicola, tymczasowego Beatla, została uwieczniona na zawsze. Kiedy trasa dotarła do Australii, Jimmie Nicol przeżywał absolutny szczyt swojego istnienia. W Adelaide 300 tysięcy ludzi wyszło na ulicę, by zobaczyć Beatlesów. Był to największy tłum w historii Australii. Jimmie patrzył przez okno samochodu, nie mogąc uwierzyć w to, co widzi. Nieskończone morze twarzy, wszystkie krzyczące, wszystkie pragnące choćby spojrzenia na czterech ludzi w pojeździe. Na scenie czuł się coraz pewniej. Zaczął żartować z publicznością, dodawać własny styl do utworów. Czasami, gdy John, Paul i George kłaniali się po piosence, Jimmie grał jeszcze dodatkowy riff, by wywołać kolejne owacje. To było coś, czego Ringo nigdy by nie zrobił. Ringo kończył zawsze idealnie w tym samym momencie co reszta. Zawsze zsynchronizowany. Zawsze część całości. Ale Jimmie nie był Ringiem, a im dłużej trwała jego rola, tym bardziej budziły się jego własne ambicje.
Wiele lat później, w rzadkim wywiadzie, Jimmie przyznał, że naprawdę zaczął wierzyć, iż może zastąpić Ringa na stałe, że Brian Epstein i reszta mogą zobaczyć, że jest wystarczająco dobry, by pozostać. Że może, tylko może, mógłby stać się prawdziwym Beatlem. 14 czerwca 1964.
Melbourne, Australia. Ringo Starr wyzdrowiał. Przyleciał z Anglii, by ponownie dołączyć do Beatlesów, nie mogąc się doczekać powrotu na swoje miejsce w zespole. Przyjazd Ringa oznaczał odejście Jimmiego. Na lotnisku w Melbourne Brian Epstein spotkał się z Jimmym, by się pożegnać. Wręczył mu czek na 500 funtów, umówioną zapłatę, oraz złoty zegarek Eterna Matic. Na odwrocie wygrawerowano od Beatlesów i Briana Epsteina dla Jimmiego z uznaniem i wdzięcznością. Jimmie chciał pożegnać się osobiście z Johnem, Paulem i George'em, ale oni jeszcze spali. Nie chciał ich budzić. Wsiadł sam do samolotu do Londynu. 13 dni wcześniej był anonimowym muzykiem. Teraz był kim dokładnie? Byłym Beatlem? Prawie Beatlem? Człowiekiem, którym prawie został. Gdy samolot wznosił się w powietrze, Jimmie spojrzał przez okno. Poniżej oddalała się Australia, a wraz z nią najbardziej niezwykłe chwile jego życia.
Wiele lat później, w dokumencie Anthology, Ringo Starr opowiadał o tamtych dniach w szpitalu. To było bardzo dziwne, powiedział. Odlecieli beze mnie. Zabrali Jimmiego Nicola i pomyślałem, że już mnie nie kochają. Wszystkie takie myśli chodziły mi po głowie. Niepewność Ringa była zrozumiała. Zawsze czuł się najmniej utalentowany z czwórki. Ostatni, który dołączył. Ten, którego można zastąpić. Widok innego perkusisty grającego jego partię, noszącego jego ubrania, otrzymującego owacje, które powinny być jego, był druzgocący. Kiedy Ringo dołączył ponownie do reszty w Melbourne, przyjęto go ciepło, ale potrzebował czasu, by znów poczuć się pewnie. By upewnić się, że jego miejsce w zespole jest niezagrożone. Było. Zawsze było. Beatlesi byli czterej, a Ringo był niezastąpiony. Dla Jimmiego Nicola powrót do rzeczywistości był brutalny. Kiedy wylądował w Londynie, czekali na niego dziennikarze. Przez kilka tygodni był piątym Beatlem, sensacją chwili, człowiekiem, który grał z największym zespołem świata. Magazyny chciały wywiadów, stacje radiowe zapraszały go do programów.
Jimmie reaktywował swój dawny zespół, The Shubdubs, mając nadzieję, że związek z Beatlesami pomoże jego karierze. Nagrali piosenki, zagrali koncerty. Wystąpili w telewizji. Nic nie zadziałało. Problemem było to, że Jimmie próbował łączyć rock z jazzem, brzmienie zbyt wyszukane dla publiczności, która pragnęła prostego stylu British Invasion. Płyty się nie sprzedawały, koncertów ubywało, pieniądze się skończyły. W 1975 roku, zaledwie rok po byciu Beatlem, Jimmie Nicol ogłosił bankructwo. Żona złożyła pozew o rozwód. Syn się od niego odsunął. Stracił dom i zamieszkał w piwnicy u matki. Te same gazety, które wcześniej go wychwalały, teraz z okrutną satysfakcją opisywały jego upadek. Wiele lat później Jimmie streścił to jednym druzgocącym zdaniem. Zastąpienie Ringa było najgorszą rzeczą, jaka mi się przydarzyła. Do tamtej pory byłem szczęśliwy, zarabiając 30 czy 40 funtów tygodniowo. Kiedy nagłówki zniknęły, ja też zacząłem umierać. Po bankructwie Jimmie Nicol stopniowo znikał z życia publicznego. Występował w różnych zespołach w latach 60. i 70., w tym ze Spotnicks w Szwecji. Mieszkał jakiś czas w Meksyku, próbował różnych interesów. Żaden nie wypalił tak, jak oczekiwał. Z każdym rokiem odsuwał się coraz bardziej od mediów. Odmawiał wywiadów. Unikał fanów Beatlesów, którzy chcieli go poznać. W pewnym momencie nawet jego własny syn, nagradzany realizator dźwięku w Londynie, nie był pewien, czy ojciec jeszcze żyje. Jim Berkenstadt, autor książki The Beatle Who Vanished, spędził 7 lat, próbując odnaleźć Jimmy'ego na wywiad. 7 lat. Mężczyzna stał się duchem. Kiedy w końcu udało się go odnaleźć, okazał się człowiekiem głęboko naznaczonym swoim doświadczeniem. Jimmie nosił w sobie cichą gorycz. Wierzył, że Brian Epstein działał przeciwko niemu, uniemożliwiając mu zostanie stałym Beatlem. Czuł się wykorzystany i porzucony. Bycie Beatlem, powiedział w wywiadzie, było błogosławieństwem i przekleństwem. Z jednej strony wszyscy wiedzą, kim jestem, z drugiej całe życie byłem tym facetem, który prawie nim został. Sami Beatlesi zawsze wypowiadali się o Jimmym z szacunkiem i wdzięcznością. George Martin podsumował to tak. Jimmie Nicol był bardzo dobrym perkusistą, który szybko nauczył się partii Ringa. Wykonał świetną robotę i natychmiast później zniknął. Paul McCartney przyznał ciężar jego doświadczenia. Nie było łatwo dla Jimmy'ego zastąpić Ringa i mieć cały ten nagły sławę na sobie, a w chwili, gdy to się skończyło, przestał być sławny.
W styczniu 1969 podczas nagrań do albumu Let It Be Paul zażartował, odsłaniając, jak silnie Jimmie pozostał w ich pamięci. Kiedy Ringo wyraził niechęć do wyjazdu na koncert za granicą, Paul powiedział: wygląda na to, że nie pojedziemy, bo Ringo nie chce, więc Jimmie Nicol i ja możemy jechać. 5 lat później imię Jimmiego nadal żyło w pamięci Beatlesów. Człowiek, który był Beatlem przez 13 dni, zostawił trwalszy ślad niż kiedykolwiek przypuszczał. Historia Jimmiego Nicola inspirowała dzieła także poza muzyką Beatlesów. Aktor Tom Hanks przyznał w wywiadzie, że historia Jimmiego była jedną z inspiracji do scenariusza filmu That Thing You Do z 1996 roku, opowiadającego o zespole doświadczającym nagłej, krótkotrwałej sławy. Film Beatles 64, wyprodukowany przez Martina Scorsese'ego, wspomina udział Jimmiego w trasie. Dokumenty o Beatlesach często poświęcają jego historii całe segmenty. Stał się symbolem czegoś większego, ceny tymczasowej sławy. Bo historia Jimmiego Nicola to nie tylko muzyka. To opowieść o tym, co dzieje się, gdy dotykasz nieba na chwilę, a potem musisz wrócić na ziemię. Czego możemy się nauczyć od Jimmiego Nicola? Może tego, że sława jest niebezpiecznym narkotykiem. Gdy jej zasmakujesz, wszystko inne wydaje się blade. Zwykła praca, normalne życie, małe radości, które wcześniej wystarczały. Jimmie był szczęśliwy, zanim został Beatlem. Zarabiał niewiele, ale miał muzykę, zespół, swoje życie. 13 dni absolutnej chwały zniszczyło to szczęście na zawsze. A może lekcja jest inna? Może Jimmie po prostu nie był przygotowany na to, co nastąpiło później. Nie miał emocjonalnego wsparcia, struktury ani narzędzi, aby poradzić sobie z tak skrajnym doświadczeniem. Beatlesi mieli siebie nawzajem. Mieli Briana Epsteina, mieli George'a Martina, mieli sieć ludzi, którzy ich chronili i trzymali przy ziemi. Jimmie nie miał nikogo. Gdy reflektory zgasły, został sam. I może dlatego jego historia jest dziś tak aktualna. W epoce natychmiastowej, krótkotrwałej sławy, wirali trwających tydzień, influencerów wznoszących się i upadających z dnia na dzień, historia Jimmiego Nicola jest ostrzeżeniem. Sława jest jak góra, wspiąć się trudno. Zejść może być niemożliwe. Jimmie Nicol żyje, mieszka gdzieś, gdzie woli nie ujawniać. Nie udziela wywiadów, nie uczestniczy w spotkaniach fanów. Nie zarabia na swojej historii. Gdzieś leży prawdopodobnie stary złoty zegarek Eterna-Matic schowany w szufladzie. Na odwrocie wyryto: od Beatlesów i Briana Epsteina dla Jimmiego z uznaniem i wdzięcznością. 13 dni, 10 koncertów, jedno zdanie, które stało się piosenką. I całe życie, by to wszystko zrozumieć.
To była historia Jimmiego Nicola, Beatla, który zniknął. Prawdziwa historia. Historia, której nikt nie opowiedział. Jeśli poruszyła cię w jakikolwiek sposób, zostaw lajka. Jeśli chcesz poznać inne prawdziwe, ukryte historie największych ikon muzyki, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek. Do zobaczenia przy następnej historii. Źródła i referencje: 100% prawdziwa historia, The Beatles Anthology, oficjalny dokument 1995, The Beatle Who Vanished, Jim Berkenstadt, książka 2013, Beatles Bible, profil Jimmiego Nicola, wypowiedzi George'a Martina, Paula McCartneya, Ringa Starra, archiwa brytyjskich i australijskich gazet 1964-1965, Wikipedia, Jimmie Nicol, źródła zweryfikowane.